Dodaj. Wczytywanie gry. Dodaj istniejącą. <laughs> No ludzie. To nie działa. To nie działa. To nie działa.
Ludzie.
Dobra, by to działało. Oby to działało teraz.
To nie działa. To nie działa.
Dobra. Wejdziesz na mój kanał? Zobaczyć, czy to działa? To nie wiem. Wejdź na kanał i zobacz, czy działa Simonix. Dobra. Wejdź. Działa coś? O. Się właśnie znowu zacięło. Wejdziesz na mój kanał? Zobaczyć, czy to działa? To nie wiem. Wejdź na kanał i zobacz, czy działa Simonix. Dobra. O, dobra, działa. Czy teraz lecimy?
Wejdź.
Wbijaj Simonix do gry i lecimy z tym.
Właśnie znowu zacięło. Wejdziesz na mój kanał? Zobaczyć, czy to działa? To nie wiem. Wejdź na kanał i zobacz, czy działa Simonix. Dobra.
O, dobra, działa. Czy teraz lecimy?
Wejdź.
Ty, bo mi transmisja coś nawala.
Wbijaj Simonix do gry Właśnie znowu zacięło.
I lecimy z tym. Coś tak się słabo przesyła to coś.
Wejdziesz na mój kanał?
Zrobione klatki 0. Mikser sceny, urządzenia audio, mikrofon wejście, ściszę. O dobra. I teraz zobacz, czy dalej działa, bo nie wiem. Zrobione klatki 0. Powinno dobrze działać. Zobacz, chłopie. Zobacz, czy live działa. Wszystko działa? Dobra. A żadnych tam później nie ma zbytnio? Kim ma być Pirates czy Marines?
No dawaj, Simonix. Aha, to będę Marines. Co to jest za gierka? Combat. To jest, ja to nigdy nie grałem. Ale mam jednego skin taki. Chcę się nawalać. A jestem tym, Marinesem. A ty piracem, serio? Czemu jesteś z piratów? A co ja mam robić, jak w ogóle tutaj jest w tej grze? Ja może shop? Nie. Co ja mam tu robić, jak się pytam. Co ja mam robić? Jakąś wyspę płynę. Ręcznie. XD. O ludzie, czemu ty masz 2,5 miliona, Simonix? Czemu? Wiem, lecę tam. Może nie tam. Ja pływam XD. Dobra, płynę gdzieś, nie wiem gdzie. Co to był za dźwięk? Do kogo mogę nawalać? Skrzynka, co to jest skrzynka? O, 307 dolców dostałem XD. Jakiś statek odpływa, ja też do tego statku dojść. Ej! Kogo to statek? Ja tam też idę! Kto to jest? Tam idę. Co to jest? Się pytam. Są piraci, nie! Czemu mam same ręce, debil? Czemu ja same ręce, chłopie, mam? Kuźdre. Co ja mam robić w ogóle? Ja nie wiem, jak się nawalać z nimi. To się nie da. Myślę, że to Simonix. Gdzie ja mam iść? Cholera. Nercie, no. Z tym macie jakieś wejście. Gdzie macie jakieś wejście? Gdzie macie jakieś wejście? O, chyba z tej strony da się wejść. Dobra. Da się wejść, nieważne. Bo ja nie wiem, jak się wywalać. I wchodzę ogólnie na stery. Żeby wam to tak zarąbać. I mogę się nawalać? Mogę. Czy nie mogę? Aha. Muszę mieć 20 level. Ale scam. Ej, a jak zmienić to? Ten, drużynę. A to chyba nie ma nawet co grać? No bo...
No dobra, wychodzę. Dobra, czekaj, wychodzę, no. Wychodzę i wchodzę, chłopie. Się nic live nie spierdziela. Mikser sceny, urządzenie audio, mikrofon wejście. Coś zacina troszeczkę. Joina. Wezmę. Ja tam nic, tam nie ma co robić, bo tam wszyscy to są piraci. Więc i tak nie ma co robić. Dobra, pirates. Ten piraty, co to za Q? Co to jest? Gdzie to jesteś? Jakąś skrzynkę znalazłem. Dobra, jestem gdzieś tutaj. Co to jest? S. Jakiś shop, nie wiem, co on robi, co to jest. Boat dealer interact. Uchars. Co to jest? Simonix. Co to jest? Czekaj, bo ja nie wiem co. Kuźwa, muszę next. Back. Nevermind. Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie ty? Ty polazł. Gdzie ty polazłeś? Widzę ogólnie jakieś... Co ty? A to jest co jest? Dobra, jakąś inną grę Simonix? Dobra.